Witajcie w Beskidzie Niskim. Cisza i spokój to są dwaj przyjaciele, z którymi dzisiaj będę wędrował. Jest niedziela i można powiedzieć, że jestem sam. Nie można odmówić uroku temu rejonowi w Polsce. Jest to region z niesamowicie przykrą historią, natomiast jest tutaj coś takiego, co mnie uspokaja i lubię tutaj wracać. Nie ma tutaj prawie w ogóle ludzi, turystów. Jest dużo niezadeptanych ścieżek i naprawdę można się tutaj wyciszyć i odpocząć. Cmentarz w Regietowie. Jak widać, nie jest przez nikogo utrzymywany. Po prostu jest sam dla siebie. A to jest droga, którą wyznaczyłem sobie na Komucie. Bardzo przejezdna. <laughs> Jadę tutaj łąką skoszoną obok. A co dalej, to zobaczymy.
Tu chyba będą robić drogę, a my zjeżdżamy z Regietowa. Zjeżdżam z Regietowa do Zdyni, do okolic Zdyni, do drogi krajowej na Słowację. Myślę, że jeszcze kawałeczek. I mamy zjazd przez las. Droga klasy premium na gravela, sam raz. Ale jest sucho w lecie. Naprawdę, gdyby było mokro, gdyby padało, to byłaby tu taka breja, że nie wiadomo, czy dałoby się tędy zjechać. Już w tamtym roku jechałem tak przez las w Bieszczadach, po deszczach. Było to ciekawe doświadczenie. Ale tu chyba zjedziemy bez problemu.
Świetny zjazd po szutrowej drodze do Doliny Wisłoki z miejscowości, no z okolic miejscowości Krzywa, ale właściwie tam nie było żadnej miejscowości. No i cały czas się jedzie z górki. Oczywiście najpierw tą wysokość trzeba było zdobyć, ale jak już się zdobyło, to się niesamowicie jedzie. Zbliżamy się do serca Beskidu Niskiego. Będziemy przejeżdżać przez miejscowość Czarne. Będziemy przejeżdżać przez Radocynę, niedaleko Nieznajowej, czyli ten najdzikszy rejon tak naprawdę. Wsie, które dzisiaj już nie istnieją, kiedyś zamieszkiwane przez kilkaset ludzi w każdej. Rejon naznaczony tragiczną historią. Myślę, że każdy z nas słyszał o akcji Wisła z 1947 roku po wojnie i co się wtedy działo właśnie na tych ziemiach. Może to trochę dziwne, że kameruję kupę, ale jest to kupa wilka. Zobaczcie, ile jest sierści w tej kupie. Na takiej oto stokówce można spotkać wilki. One lubią przecinać takie drogi, natomiast bardzo ciężko je spotkać, gdyż wilki ludzi się boją bardziej niż ludzie wilków. Ośrodek wypoczynkowo-sportowy. Gościłem tutaj ostatnim razem, gdy byłem. No i można powiedzieć, że jest to jeden z najdzikszych miejsc w Beskidzie Niskim, ale jak widać, dzieje się tutaj w taki sposób, aby przyciągnąć turystów i coś im zaproponować w tym rejonie. Dodam tylko, że jest też niedziela i są wakacje, bo jest lipiec. Po prawej stronie wieś Długie, ale tam nie będziemy dzisiaj jechać.
Takich kapliczek to jest bardzo, bardzo dużo. Są przy drodze, więc ciężko je przeoczyć. No i są znakami, że kiedyś tutaj było życie. Tu jest troszkę głębiej. Jestem zaraz przy Magurskim Parku Narodowym. Tu nawet jest drogowskaz. Ta droga, którą teraz widzicie, to jest droga do Nieznajowej. Żółty szlak. A tu jest bród na Wisłoce. Troszkę się schłodziłem. <clears throat> Posiedziałem w wodzie. Przekąsiłem orzeszki. No i jedziemy. Idziemy dalej. Kolejny cel na mapie to jest miejscowość Czarne. Drzwi do nieistniejącej wsi Czarne. Tu kiedyś było życie. Dzisiaj dolina jest zarośnięta i nie ma tutaj nikogo. Po drugiej stronie drogi cmentarz. Taka to historia tego rejonu. Tutaj cmentarz przynajmniej skoszony. W Regietowie nawet skoszony nie był. A tutaj widać, że ktoś o to dba i utrzymuje.
Kilka wisienek na orzeźwienie. Jest drzewo przy drodze. Wiśnie ekstra, ale trochę małe. Szkoda, że nie znalazłem jeszcze jakiejś fajnej czereśni, bo oj, byłby dłuższy posiłek i dłuższy postój. No ale nic, rozglądam się, może jeszcze znajdę. To by było coś wspaniałego. Trzymajcie za mnie kciuki. Znalazłem czereśnie, ale zobaczcie, jakie są drobne owoce. To drzewo jest mega stare. No nic, ale krótki przystanek zrobimy. Ciągle pod górkę daje się we znaki. Przy tej temperaturze jest pewnie ponad albo około 30 stopni. Ale wdrapałem się. A to jest moja nagroda. Cerkiew w Krzywej. Nie ma ani jednej osoby. Odludzie. Jedziemy dalej. Czeka mi teraz podjazd. Jestem zmęczony, zjadłem coś, co nie jest suche, ale nie mam nic, co nie jest suche. Woda mi się kończy. No ale muszę zrobić tą trasę. Mógłbym pojechać tam prosto i sobie skrócić. No ale nie taki był plan.
Ostatnia z atrakcji na dzisiejszej wycieczce, czyli szlak 8 mostów. Jest to szlak pieszy, więc spodziewam się jeszcze kilku niespodzianek. Już od razu przywitało mnie zdecydowanie mniejszą przejezdnością niż dotychczas. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jak widać, szlak nie jest za bardzo przystosowany do rowerów. Ścieżka jest wąska, dużo traw. Miejmy nadzieję, że obędzie się bez kleszczy. No i jak na razie minąłem dwa mosty. Zobaczymy, jak dalej. Mam déjà vu z Bieszczad z tamtego roku, z rezerwatu Krywe. <laughs> Tylko że tam jeszcze było mokro, a tu mamy sucho. Mostek numer 3. No to jeszcze niby 5. Mostek numer 4. <clears throat> Hop. No przepiękny szlak. Mostek numer 5. O, taki troszkę już zużyty. O Jezus. Szlak 8 mostów to jest propozycja dla miłośników natury. Jeżeli ktoś lubi taką wyrybkę, bardzo polecam. Mega fajnie jedzie się wzdłuż rzeki. Nie wiem, jaka to jest rzeczka, ale wrażenia niesamowite. No i mostek numer 6. Ale chyba nim nie przejadę. <sighs> Nie trzeba się przeprawić przez bród. No ale tędy to nie polecam nikomu jazdy. I zaraz za mostkiem numer 6 jest mostek numer 7. I został nam ostatni. I numer 8. Ostatni. Szlak zaliczony. Bardzo fajny. W lipcu już mocno zaleśnięty. Nie jest zbyt często uczęszczany. Natomiast myślę, że warto przejechać. 7 mostów jest przejezdnych. Jeden już nie gwarantuje bezpieczeństwa przejazdu. Natomiast można przeciąć w bród tą małą rzekę. No, a my jedziemy dalej. Cały urok tej jeździe romantycznej, że Znajdujemy się czasami na takich drogach. Droga bajkowa. Fajnie wiatr chłodzi teraz na otwartej przestrzeni, chociaż jest ciepło bardzo. Ale każdy ruch powietrza sprawia mi przyjemność. Nawet ten wiatr, który wieje od przodu. Już niedługo powinienem dojechać do drogi asfaltowej i stamtąd już delikatnie z górki do miejsca, w którym zostawiłem samochód. Trasa ukończona. Jestem w Uściu Gorlickim przy samochodzie. No, trochę się zmęczyłem dzisiaj, nie ukrywam. Warunki ciepło. Bardzo ciepło. Dobra, wszystko gotowe. Rower zamontowany. No i czas wracać. Trasa fajna, trochę wymagająca, jak na taki dzień jak dzisiaj to jest wymagająca. Odcinki piesze, strome, też trochę kamieni było. Dużo kurzu, też błota. No ale fajnie, fajnie się jechało. 75 km zrobione, z 1200 metrów przewyższenia. No i co? Ja się pakuję i uciekamy do Krakowa.